Jest. Dzisiaj nie zdziwcie się, zaraz wśród was pojawią się nasi harcerze, którzy będą zbierać na pomoc dla Ukrainy. Dzisiaj ten koncert będzie też poświęcony Ukrainie. Zapraszam panią burmistrz Mariolę Szczęsną, która uroczyście otworzy koncert Powitanie Wiosny Solidarni z Ukrainą.
Szanowni Państwo, witam serdecznie dzisiaj. Tak naprawdę za pół godziny rozpocznie się pierwszy dzień wiosny, wiosny astronomicznej. Drodzy Państwo, tak jak powiedział pan dyrektor, już od dwa tysiące dziewiętnastego roku powitanie wiosny, lata, jesieni, zimy to tradycja lwówecka. Dzisiaj spotykamy się tutaj dlatego, że po prostu mamy taką atmosferę. Tak jak powiedział pan dyrektor, bardzo smutną, nieprzyjemną atmosferę. Witając wiosnę, ciesząc się słońcem, jest nam bardzo smutno, ponieważ nasi przyjaciele z zagranicy tak naprawdę tak blisko, tak niedaleko oddają swoje życie. Niewinni ludzie giną, dzieci. Barbarzyństwo, które ich dotknęło, jest bardzo, bardzo niesprawiedliwe. Wszyscy musimy zadbać o to, żeby walczyć z taką niesprawiedliwością, bo nie ma wojny sprawiedliwej. Giną ludzie i z jednej, i z drugiej strony.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Szanowni Państwo, można by było nic nie mówić. Daliście nam tyle, kochani, wzruszeń tutaj, że mimo tego, że jest zimno, to nasze serca jeszcze bardziej są gorące. Nasuwa mi się, Dominiko, coś takiego, takie słowa powiem, bo ty tak pięknie tutaj zawsze wszystko przedstawiasz, że mimo tego, że dzieją się takie straszne rzeczy, to uważam, że powinniśmy się cieszyć takimi chwilami. I ja Państwu życzę, wszystkim naszym gościom tutaj i gospodarzom, którzy goszczą naszych gości z Ukrainy, żebyście Państwo potrafili cieszyć się każdym drobiazgiem, bo życie pokazuje, że jutro, jak się obudzimy, to okaże się, że ten drobiazg jest wielki. Drodzy Państwo, życzę dużo, dużo zdrowia. Ukraina nie zginie. Pamiętajcie, że jeszcze słoneczko wyjdzie i jeszcze będzie dobrze. Wszystkiego dobrego.
Ja też wielkie dzięki składam artystom i wam Państwu. I tutaj mam informację od harcerzy, od instruktorów harcerskich lwóweckich, którzy stwierdzili, yy, kazali mi podziękować Państwu za niezwykłą hojność i powiedzieć, że te wszystkie pieniążki zebrane dzisiaj w trakcie koncertu zostaną przekazane dzieciom, które są tutaj na naszej ziemi lwóweckiej, które przyjechały teraz uciekając przed wojną. Dziękuję serdecznie jeszcze raz w imieniu harcerzy, w imieniu artystów i w imieniu wszystkich uchodźców, którzy są tutaj wśród nas na naszej ziemi lwóweckiej.
I jeszcze, drodzy Państwo, wielkie brawa, podziękowania dla dyrektora Lwóweckiego Ośrodka Kultury za przygotowany dzisiejszy koncert. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję serdecznie.